Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 16 września 2025 roku. Po 1248 Rozporządzenie Ministra Finansów i Gospodarki punkt 1 z dnia 10 września 2025 roku. Zmieniające rozporządzenie w sprawie planu naprawy banku oraz grupowego planu naprawy punkt 2 na podstawie artykułu ustawy 5 ustawy z dnia 29 sierpnia 1997 roku. Myślnik Prawo bankowe Dziennik Ustaw z 2024 roku i pozycja spóźń sm. Punkt 3 zarządza się, co następuje, paragraf punkt 1 w rozporządzeniu Ministra Finansów z dnia 14 lipca 2016 roku. W sprawie planu naprawy banku oraz grupowego planu naprawy Dziennik Ustaw pozycja punkt 2 wprowadza się następujące zmiany. Punkt 1 odnośnik 2 do rozporządzenia otrzymuje brzmienie. Punkt 2 niniejsze rozporządzenie. Punkt 1 w zakresie swojej regulacji wdraża dyrektywę Parlamentu Europejskiego i Rady UE z dnia 15 maja 2014 roku, ustanawiającą ramy na potrzeby prowadzenia działań naprawczych oraz restrukturyzacji i uporządkowanej likwidacji w odniesieniu do instytucji kredytowych i firm inwestycyjnych oraz zmienia myślnikiem dyrektywy Rady, jak i dyrektywy Parlamentu Europejskiego i Rady W, P, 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 U, E, U, E oraz rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady UE, UN Dziennik UŻ, UL 173 punkt 2 punkt 6, z roku, Dziennik UŻ, UL 349 punkt 5 punkt 2 z roku, Dziennik UŻ, UL 345 punkt 7 punkt 2 z roku, Dziennik UŻ, UL 150 punkt 7 punkt 6 z roku, Dziennik UŻ, UL 203 punkt 1 punkt 8 z roku, Dziennik UŻ, UL 314 punkt 5 punkt 2 z roku, Dziennik UŻ, UL 328 punkt 8 punkt 2 z roku, Dziennik UŻ, UL 283 punkt 1 punkt 8 z roku, Dziennik UŻ, UL 22 punkt 2 punkt 1 z roku, Dziennik UŻ, UL 275 punkt 5 punkt 10 z roku, Dziennik UŻ, UL 333 punkt 7 punkt 2 z roku, Dziennik UŻ, UL punkt 20 punkt 2, Dziennik UŻ, UL punkt 2 punkt 4 oraz Dziennik UŻ, UL punkt 8 punkt 1 punkt 5 punkt 2 służy stosowaniu rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady UE z dnia 14 grudnia 2022 roku w sprawie operacyjnej odporności cyfrowej sektora finansowego i zmieniającego rozporządzenia WN, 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 WN oraz UE Dziennik UŻ, UL 333 punkt 7 punkt 2 z roku 1 oraz Dziennik UŻ, UL punkt 2 punkt 3 punkt 4. Punkt 1 Minister Finansów i Gospodarki kieruje działem administracji rządowej myślnik instytucje finansowe na podstawie paragraf 1 ustawy 2.5 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 25 lipca 2025 roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Finansów i Gospodarki Dziennik Ustaw pozycja punkt 7. Punkt 2 Niniejsze rozporządzenie. Punkt 1 w zakresie swojej regulacji wdraża dyrektywę Parlamentu Europejskiego i Rady z dnia 14 grudnia 2022 roku. W sprawie zmiany dyrektyw P, P, Ł, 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 Ł oraz W w odniesieniu do operacyjnej odporności cyfrowej sektora finansowego Dziennik UŻ. UL 333 punkt 7 punkt 2 z roku. Punkt 3. Punkt 2 służy stosowaniu rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady UE z dnia 14 grudnia 2022 roku. W sprawie operacyjnej odporności cyfrowej sektora finansowego i zmieniającego rozporządzenia WN, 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 WN oraz U Dziennik UŻ.
UL 333 punkt 7 punkt 2 z roku 1 oraz Dziennik UŻ. UL z punkt 2 punkt 3 punkt 4. Punkt 3 Zmiany tekstu jednolitego wymienionej ustawy zostały ogłoszone w Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja 1685 i 1863 oraz 2025 roku. Pozycja 1191 i punkt 6 Dziennik Ustaw punkt 2 w paragraf 2 punktu 15 otrzymuje brzmienie myślnik 2 myślnik poś. 1248 punkt 5 Porozumienia, umowy i inne działania mające na celu utrzymanie ciągłości działania banku, w tym sieci systemów informatycznych ustanowionych i zarządzanych zgodnie z rozporządzeniem Parlamentu Europejskiego i Rady UE z dnia 14 grudnia 2022 roku w sprawie operacyjnej odporności cyfrowej sektora finansowego i zmieniającym rozporządzenia WN, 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 WN oraz UE Dziennik UŻ. UL 333 punkt 7 punkt 2 z roku, spójrz, z punkt 4, punkt 3 w paragraf 5 po punktu 11 dodaje się punkt A w brzmieniu, a porozumienia, umowy i inne działania mające na celu utrzymanie ciągłości działania banków należących do grupy, w tym sieci systemów informatycznych ustanowionych i zarządzanych zgodnie z rozporządzeniem, o którym mowa w paragraf 2 punktu. Paragraf punkt 2 rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Minister Finansów i Gospodarki, Ani Domański. Punkt 4 Zmiana wymienionego rozporządzenia została ogłoszona w Dzienniku UL z punkt 2 punkt 3 punkt 4.